Nie chcę ujawniać, gdzie dokładnie śpi, ale jest zadaszenie i mówisz, że nie narzekasz. No i powiedz, Piotruś, jakie ty masz plany właśnie na dzisiaj? Bo nie masz zbytnio wielkich planów. Obudziłeś się, wstałeś później niż zwykle.
Pochodzę se po rynku, popatrzeć na ceny z miodu.
Aha.
Dzień przeleci.
Że słuchajcie, Piotrek ma swoją bazę. Nie chcę ujawniać, gdzie dokładnie śpi, ale jest zadaszenie i mówisz, że nie narzekasz.
Nie naleję. Na głowy nie leję.
Że nawet jest czasami tak ciepło, mówi, że czasami musi się odkrywać w nocy. Też nasze drugie spotkanie z Piotrusiem i opowiada nam właśnie, jak to jest być bezdomnym w Pszczynie.
Ale to i tak nie ten, bo w całej Polsce są bezdomni. I we Warszawie, wszędzie.
W Pszczynie to byś ile powiedział na liczbę, ilu was jest? To sporo.